W 2017 roku, dokładnie 29 marca, została przez policję, również przez radcę prawnego sporządzona opinia w zakresie możliwości korzystania z takiego narzędzia typu Pegasus, który przełamuje zabezpieczenia elektronicznych nośników, czyli naszych smartfonów. I wówczas stanowisko Komendy Głównej było takie, że no, nie ma takich możliwości. Z analizu, ja nawet zacytuję kawałek, fragment tej opinii, wniosku końcowego, że z analizy przepisu artykułu 269b kodeksu karnego, w tym procedowanej analizy, wykonanej analizy należy dojść do wniosku, iż w aktualnym stanie prawnym policja nie może zakupić i wykorzystywać oprogramowania komputerowego umożliwiającego dostęp do sieci teleinformatycznej bez wiedzy użytkownika w ramach czynności operacyjno-rozpoznawczych, w tym wytwarzać i udostępniać taki program. To były wnioski z tej opinii właśnie z roku 2017. Wówczas policja nie zakupiła takiego systemu jak Pegasus. W 2020 roku, 5 czerwca, została wydana kolejna opinia, która wykonana również przez zatrudnionych radców prawnych w Komendzie Głównej Policji, z której wynikało, że możliwy jest taki zakup i wówczas doszło do zakupu przez policję takiego narzędzia i wykorzystywania go w ramach kontroli operacyjnej.
Czy pani zdaniem, jeżeli w toku kontroli operacyjnej środek ze swoistej istoty, na przykład z uwagi na techniczny sposób działania programu komputerowego, zakłada, że uzyskane przy jego użyciu informacje trafią nie tylko i wyłącznie do uprawnionego podmiotu prowadzącego dane czynności operacyjne, ale także mogą trafić do osób trzecich, jak to miało miejsce w przypadku funkcjonalności Pegasusa, to takie użycie określonego środka jest dopuszczalne w świetle ochrony konstytucyjnych praw i wolności?
Znaczy użycie jakiegokolwiek środka jest możliwe tylko i wyłącznie w takim zakresie, w jakim zezwalają na to przepisy prawa. Tak mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Czy według pani wiedzy polski system prawny dopuszcza stosowanie programów, w ramach których pozyskiwane dane operacyjne poddawane są transferowi w niekontrolowanych przez właściwe służby kanałach transmisji, co rodzi ryzyko naruszenia ich integralności oraz nie zapewnia im wymaganej prawem poufności?
Znaczy, tak jak odpowiedziałam na poprzednie pytanie, użycie każdego środka jest możliwe, jeżeli jest to zgodne z obowiązującymi przepisami i zapewnia bezpieczeństwo danych, w tym te atrybuty, które pan wymienił, integralność, poufność, zabezpieczenie przed dostępem osób nieuprawnionych.
Dziękuję. A czy znane jest Pani zagadnienie, jakie są wymogi wniosku o zastosowanie kontroli operacyjnej przez sąd?
Znaczy wymogi te, które są określone w artykule 19, jeżeli chodzi o policję, ustawy o policji.
Czy już po kontroli operacyjnej policja ma obowiązek informowania figuranta o tym, że był poddany takiej kontroli, czy nie ma takiego obowiązku dzisiaj?
Nie, nie ma takiego obowiązku. Nie ma takiego obowiązku.
Czy Pani zdaniem zarządzenie kontroli operacyjnej oraz cel, jakim jest niejawne uzyskanie i utrwalanie treści, obrazów, dźwięków, danych, o których mowa w artykule 19 ustęp 6 ustawy o policji, jest najdalej idącą ingerencją w tajemnicę komunikowania się, w tym kontrolą korespondencji prawa do, czy w tym korespondencji prawo do prywatności oraz autonomii informacyjnej?
Znaczy tak, no, zarządzenie kontroli operacyjnej, która polega właśnie na uzyskiwaniu dostępu do urządzeń, do sieci w celu uzyskania i uzyskiwania informacji, treści obrazu, dźwięku i tak dalej, jest daleko idącą ingerencją w te prawa, które tutaj pani wymieniła, tak? Czyli prawo do prywatności, prawo do zachowania tajemnicy komunikowania się.
A jakie były Pani zdaniem konsekwencje prawne w przypadku ujawnienia, że system Pegasus został użyty do inwigilowania osób, które nie były objęte żadnymi działaniami operacyjnymi w świetle prawa?
Znaczy, jeżeli coś jest wykorzystywane niezgodnie z obowiązującymi przepisami dla celów nieuprawnionych, no to nie jest to działanie, bym powiedziała, legalne, tak?
Zgodne z prawem, czyli gdzieś dochodziłoby do przekroczenia uprawnień w takim przypadku.
No w takim przypadku tak, jeżeli jest to poza obowiązującymi przepisami.
Czy możliwe było wykorzystywanie oprogramowania niezgodnie z jego przeznaczeniem i poza zakresem uprawnień do prowadzenia kontroli operacyjnej, czy w innym jakby nieuprawnionym celu bądź zakresie. Czy była taka możliwość?
Znaczy nigdy nie ma takiej możliwości, znaczy nie jest to uprawnione, żeby wykorzystywać jakiekolwiek narzędzie czy środek niezgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, czyli w stosunku do podmiotów, czy w takich, czy do spraw, czy do przestępstw, do których jakby nie ma zezwolenia, tak? Ustawowego zezwolenia na stosowanie danego w tym przypadku kontroli operacyjnej, jak i środka, który jakby no w ramach tej kontroli czy tej danej formy ma być użyty.
Jeżeli służba uzyskała zgodę sądu na realizację kontroli operacyjnej zgodnie z treścią artykułu 19 ustęp 6 punkt 4, to czy mogła przy okazji tak uzyskanej zgody włączyć mikrofon i podsłuchiwać rozmowy?
W mojej ocenie, jeżeli mówimy o 19 ustęp 6 punkt 4, tak?
Punkt 4, tak.
Nie.
Nie mogła.
Nie.
Czy mogła w takim razie na podstawie tak uzyskanej zgody dokonać utrwalenia przy użyciu narzędzia, włączając kamerę i dźwięk, mogła uzyskać obraz z pomieszczeń, ze środków transportu, z miejsc publicznych?
W tym przypadku nie, dlatego że tak jak powiedziałam, jest mowa o danych zawartych w informatycznych nośnikach.
Dobrze. A czy mogła uzyskiwać i utrwalać treści korespondencji, w tym korespondencji prowadzonej za pomocą środków komunikacji elektronicznej?
Znaczy, jeżeli były to dane, które były zapisane w danym nośniku, no to w tym momencie można to potraktować jako dane zawarte.
To czym w takim razie różniłaby się zgoda uzyskana z punktu 4, a punktu 3 ustępu 6 artykułu 19?
Dobrą wolą.
Znaczy punkt czwarty ma trochę szerszy zakres niż punkt trzeci, tak bym to powiedziała.
Czyli chce pani powiedzieć, że on będzie wchłaniał punkt trzeci? Uzyskanie zgody zgodnie z tym punktem czwartym, zgody sądu, będzie wchłaniało punkt trzeci?
Znaczy ja też tak szerokiej wykładni tutaj tego nie robiłam, ale tak, jeżeli to będą dane, bo tutaj jest mowa w punkcie czwartym o danych zawartych w informatycznym nośniku. Jeżeli są to dane, które są zapisane, czyli de facto no zawarte, tak, w smartfonie, no to jest to treść korespondencji, to wydaje się, że również to będzie to objęte.
Czy jest zgodne z prawem wtedy, kiedy policja, korzystając z takiego systemu teleinformatycznego, pobiera informacje z przeszłości za pomocą SMS-ów, fotografii, no, dowolnych rzeczy, tak?
Patrząc na ten zakres, na ten sam rodzaj tej kontroli, czyli uzyskiwanie danych, które są zawarte w informatycznym nośniku, to jakby nie ma tutaj ograniczenia czasowego co do tego, jaki to ma być zakres danych wstecz, tak? Więc wydaje się, że mogłyby być to również dane, które były już wcześniej na tym, znajdowały się wcześniej na tym urządzeniu.
Czyli rozumiem, że może pobierać zgodnie z prawem dowolnie wstecz to, co już jest na urządzeniu, ale nagrywać i robić zdjęć w czasie rzeczywistym nie, tak?
Znaczy wykonywać takich czynności nie, bo to już wykracza poza ten rodzaj tutaj w ogóle kontroli operacyjnej.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.